Hej, hej, tu Karinka. Dzisiaj robimy znowu makijaż z kleju. Taki, już widać, tutaj mam nałożone, postrzępione. Tym razem robię tutaj właśnie taki ten. To ma niby symulować otwartą ranę, coś takiego postrzępiona skóra. Tylko przydałby mi się jakiś taki dobry ktoś, kto umie farbkami operować lepiej niż ja, żeby to wyglądało lepiej i może też jakość farbek też gra rolę. Ja mam zwykłe z gdzieś innego sklepu <laughs> halloweenowe. <laughs>
Dobra, a jaką maskę będziesz robić?
Zobaczę, zobaczę. Ogólnie to ma tak wyglądać, choćby ten cały ten tutaj twarz była tak rozerwana, choćby było postrzępione.
Aha. A to same usta, czy dalej taką tą?
No ogólnie tu, aż tutaj na ten dół, tak wyrwane czy coś takiego. Będę widzieć, jak mi się to będzie układać. <laughs> Więc tak. Może trochę zębów zrobię. Lekko zęby. Chodź tu. Idź.
Pękły te paznokcie. Nie wiem czemu.
Tak? No i tak masz fajnie.
Tak, gdzieś mi popękały, bo się uderzyłam tam o tą kolejkę całą. Żeśmy pojechali tam fest grubo po tym.
A, tam. <laughs>
Przybliżę trochę może.
Tutaj teraz zrobię, choćby tak zęby były. Kurczę, jeszcze mi czarny z tej wychodzi. Lekko białe. Żeby to było takie, że zęby jeszcze zostaną.
Musiałabyś robić, no nie wiem, tam między dziurę, między zębami, nie.
Nie. To i tak jeszcze będzie wszystko zamazane tym. Nie wiem właściwie, jak to wyjdzie, bo ja nie jestem talent, jak chodzi o malowanie farbkami. Ja jestem bardziej rzeźbiarstwo w tym kierunku bardziej jak już. Ale takie samo malowanie to nie za bardzo. Obrazów takiego czegoś to nigdy nie malowałam.
Niech tak może już jest. A teraz tak, czerwonym pomiędzy tym. <laughs> Wczoraj mnie tam jedna pani pytała, że czemu ja piszę na tych filmikach nie naśladować. A więc mianowicie dlatego tak piszę, że ja używam takiego kleju, co nie wiem, czy na skórę można go nakładać. Ja akurat go mogę nakładać, bo wiem, że mam odporną skórę, ale jak to inny chce, no to niech naśladuje na własne ryzyko. Chociaż też nie wiem, czy tutaj to jest takie mega fajne, żeby to <laughs> naśladować, ale jakby ktoś tak chciał, no to na własne ryzyko. I najlepiej, jak ktoś wie, że ma jakieś tam alergie czy coś, to lepiej niech od razu tego nie robi. Dla alergików to może nie.
Albo niech sobie zrobi najpierw próbę.
Albo niech sobie zrobi jakąś próbę. Na przykład tak jak Stefanowi bym tego nie proponowała, no bo wiem, że on mu się tam pojawiają jakieś takie plamy później, jak ma coś tam.
Ale niech najpierw sobie robią próbę z tym klejem. Jak będzie coś wyskakiwać, jakaś ta, to od razu.
No w ogóle ten klej, on nie ma żadnego atestu, to nie jest klej do twarzy, więc ja to robię tak kaskadersko dosyć. Pomysł mam z telewizji, ale w telewizji to też właśnie nie był taki klej jak ten, tylko to był klej taki inny do twarzy, a ja tylko widziałam, że ten jest bardzo podobna konsystencja, no i ja wykorzystałam ten, no bo ja wiem, że mi tam od tego nic nie będzie. Znam moją skórę i wiem, że ja to spokojnie mogę. Ale inny, no nie radzę, żeby ktoś tam, jak już to testa zrobić, ten albo od razu. Ja też jak ktoś jest z miasta, jak mnie ludzie z miasta oglądają, to wy macie dużo więcej możliwości niż ja tutaj na tych naszych wiochach. A z internetu zamawiać, no to jest... Nie lubię, nie lubię. Pierwsze to za przesyłkę trzeba dużo płacić, albo się tam logować, to już trzeba dużo kupować. A ja ogólnie wolę kupować to, co widzę. Wolę widzieć produkt, nie w ciemno. Więc ja z internetem to ja tak nie za bardzo.
Jeszcze później z oczami coś będę musiała, nie wiem. Tutaj widzieć, no już jako tako, no nawet. Jeszcze trochę czarnego do tego, żeby to wyglądało, jakby jest zaschnięta krew. Zobaczymy, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie później. Jak się to będzie układać. Też jeden pan miał wąty o moje buty. Też ja mam niby te buty, że one są, nie wiem, brudne, czy w ogóle, no one mają, już mam je chwilę. Widać, że tutaj już są zużyte trochę, widać ślady użycia, ale dokładnie.
To jest normalne.
Ja jestem zbyt eko, żeby uczestniczyć w jakichś takich głupich konkursach piękności ubrań i jak coś jest tylko widać ślady użycia, to od razu idzie na śmietnik, idziemy po nowe, na śmietniki rosną, morza są zawalane tym wszystkim śmieciami, wszędzie to wszystko się kumuluje, a my tylko chcemy piękno, piękno, piękno. Sorry, ale w takim czymś to ja nie uczestniczę. Jak są buty wygodne, to ja je będę nosić, aż będą, tak jak tutaj już widzę, że tu już się robi taka dziura czy coś, no to je będę musiała wtedy.
Ale możesz nawet je koło domu dać. Wcale nie musisz wrzucić, tylko może być koło domu.
Ale to ja, nawet jak ja je tak używam ogólnie i po domu, i na tym ja tak ogólnie używam. Mój tato to on ma jedne buty, żeby na pole iść, jedne buty, żeby do piwnicy iść, jedne buty, żeby na górę iść, jedne buty, żeby po mokrym chodzić, że to wszystkiego ma inne buty, ale ja wolę mieć jedne buty i to mają być dobre buty. Te buty nawet w zimie je używałam, w śniegu chodziłam w nich.
Ja miałam je na Adidas, to dałam je do malowania ścian. Bo szkoda mi wyrzucić, to chociaż będę miała do malowania. Jak coś mi wypadnie, to założę stare buty i maluję.
No tak.
Bo szkoda mi wywalić. A tak będę miała do malowania, czy do tapetowania, tam coś, tam się nie boję, jak tam mi spadnie kawałek farby, czy kawałek kleju do tapety, to wiem, że się nie boję, że mogę, że nie jest mi szkoda.
Tak, że nie jest to szkoda, no. Nie jest szkoda. Wiem, o co chodzi.
Ale wyprałam je i o dziwo mi farba zeszła. Czyściutkie jak nowe.
Tak? O.
Teraz tak mieszam te farby w ramach uzyskania efektu, ale nie wiem do końca jakiego. Tego czarnego wystarczy tylko tak musnąć troszeczkę i on już daje mega efekt. To te inne kolory się gubią przy czarnym. No, tak zrób zbliżenie. Nie, bo jak otwieram, to wtedy widać inne zęby, a tak. Te zęby jeszcze też muszę trochę jeszcze tutaj trochę czarnego, trochę ten, żeby to tak bardziej staro wyglądało, żeby to już była stara rana. No, tak coś takiego.
Że mi się pisła jeszcze.
No. Ale dalej jeszcze nie widać tej skóry takiej, że to nie odstaje tak. No to jeszcze bardziej musiała chyba postrzępić. O. No, tu już tak dosyć. Jeszcze ten, tą stronę. <laughs> No, to się maluje. Kiepsko, że te farbki nie wysychają, się robią takie, że muszę później uważać, żeby tego nie rozmazać, żeby nie dotknąć, obojętnie gdzie nie dotknę, zaraz to jest rozmazane. One tak nie wysychają. To jest trochę kiepsko.
Mogłoby trochę wyschnąć.
No. O, coś takiego.
A u góry do przynosi coś będziesz robić jakiegoś ten?
Nie, nie. Tylko żeby tutaj już jest tak w miarę. Bo już tak chyba było. Oczy, nie wiem, czy oczy też. Teraz jeszcze muszę tutaj zrobić tym make-upem, żeby to się tak nie świeciło. Chodź. Wyjdź. Żeby mi klej się tak nie błyszczał. Tak. Mogłam najpierw ten fluid nałożyć. Teraz muszę na tą farbę uważać, żeby nie rozmazać.
No, nie wygląda źle.
Już. Szybko się rozmazuje ta farba. <laughs> Tylko się trochę muśnie na tą farbę i ona już się ten...
Dobra. Ogólnie to takimi fluidami, tym wszystkim to się tak nie bawię. Nie jestem ogólnie za makijażem. Jak już to taki makijaż taki jakiś straszny albo coś, bo ten zwykły to takie to jest, nie wiem. No niby jest fajne, ale chociaż niekiedy mi się podoba, jak się tak wymaluje, to niekiedy mi się nawet podoba, jak taki zwykły właśnie makijaż. Tylko żeby nie był za mocny. Taki za mocny to mi się nie podoba, to mi wtedy bardziej tak przypomina jak ze starych filmów, choćby te stare baby takie, co sam makijaż. <laughs> Też nakładanie maski. <laughs> Nawet. Trochę tym. Oczy jeszcze, ale oczy to nie wiem, tak to by nawet zostawię. Chyba, że, ale nie będę ani. To już chyba jest za tyle. To chyba już starczy.
Coś czarnego będziesz dokładać jeszcze do tego?
Chyba nie. To już chyba tak nawet zostanie. Te oczy mam takie, zawsze mi się tutaj robią takie te pod oczami. W krajach azjackich niby to jest sexy, nawet się kobitki operują, żeby takie coś było, że jak się tylko wyśmieje, zaraz te takie wychodzą. U nas to nie jest za bardzo sexy, no ale co mam zrobić? To, co jest w krajach azjatyckich sexy, to mi to tutaj natura dała. A tam kobiety by takie coś chciały mieć, a tutaj znowu my tego nie chcemy mieć. No ale ja się tam pod skalpel nie będę kłaść, tylko dlatego, że coś mi się tam... To są wszystko drobiazgi.
Są ludzie, co mają prawdziwe problemy. Jak później są choroby, jak są w ogóle skaleczenia różne. Ja to mam tylko ten ząb, no to ja mam narzekać, czy że mam kiepskie włosy i to mam narzekać? Są ludzie, mają prawdziwe problemy. Jak są dzieci chore, nawet dzieci już chorują, rodzą się chore, to są problemy, a nie tam takie drobiazgi. Trzeba się cieszyć z tego, co się ma, a nie tam tylko patrzeć na, że ktoś inny jest bardziej idealny, a czemu ja tak nie mogę być. Tak, tym tutaj tylko troszkę podkreślić. No i to by tak jakoś było. <laughs>
Gotowa czy jeszcze coś?
Chyba by już to tak było. Tu może jeszcze trochę tym dam. Gdzie mam ten pędzelek? Juhu, pędzelek. Dobra. Jeszcze jest też ten klej tak wystaje. Więc bardzo realistycznie to nie wygląda, ale dla kogoś o niskim budżecie, kto nie chce za dużo wydać, ani nie ma kogoś, kto się zna na tym, jak to wszystko malować, to takie coś jest fajne i na pewno idzie popatrzeć i się wzbudza zainteresowanie, więc na jakąś Halloween party czy gdzieś na imprezkę by tak spokojnie szło iść, a koszt jest bardzo malutki. Bo są tam w Ameryce, tam bele gdzie to wydają, ludzie tysiące wydają na to wszystko, ale ja to pokazuję dla zwykłych ludzi, nie dla tych takich, co na to tyle wydają.
Tylko żeby zwykli ludzie tacy, co nie siedzą tak bardzo w tych tematach, też mogli. To jest tak samo jak kupić BMK albo zwykłe auto. Oto jest zwykłe autko, zwykły makijaż. A później już jak jest studio i inne tam już są eksperci od tego, no to wiadomo, że to inaczej wygląda. Więc tak. Narka, trzymajcie się, zawsze bądźmy pozytywni, nie zapominajmy o lajku, subskrypcji. Trzymajcie się zdrowo, uważajcie na siebie i pamiętajmy, żebyśmy zawsze byli pozytywni. Narka.